W dzisiejszym odcinku premiera nowego krótkometrażowego filmu Disneya. Lech z nową kampanią promującą styl work-life balance. Firma ElevenLabs zainwestuje w Polsce 11 milionów dolarów. A w dzisiejszym odcinku występują.
Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu. Tadaima, witam Was ekipa Kaizen Ads. Dzisiaj ze mną jest Kamila, Wojtek
Hejka.
Hejka.
i skromny prowadzący, czyli ja, Jeremiasz. Dzisiaj poruszymy sobie szerokie spektrum różnych tematów, ale zaczniemy od fajnej reklamy, która wprowadzi Was w świąteczny klimat, bo Mikołaj już za rogiem.
Tak, ja dzisiaj chciałam opowiedzieć o reklamie storytellingowej, która niedawno wyszła, nówka sztuka świąteczna, od Disneya. Nie wiem, czy mieliście okazję oglądać reklamę Chłopiec i Ośmiornica.
Tak, widziałem.
Tak, no.
Bardzo fajny klimat, cała taka właśnie świąteczna otoczka i ta historia tego małego chłopca, który poznaje tę ośmiorniczkę i której pokazuje ten ludzki, ona mu się przyczepia do głowy i on pokazuje jej ten ludzki świat i właśnie cały ten świąteczny klimat, ta ośmiorniczka dotyka różne rzeczy, jest bardzo taka zainteresowana tym ludzkim światem. Został wyreżyserowany przez Taikę Waititiego, jeżeli się tak to odmienia. I co? I wydaje mi się, że jest to reklama, która ma zdecydowanie potencjał być jedną z tych takich topowych reklam storytellingowych, które później pewnie będą omawiane na jakichś zajęciach socjotechniki reklamy na studiach albo generalnie analizowane jako ten dobry przykład robienia reklamy storytellingowej, bo faktycznie mocno wciąga, jest ciekawym, co dalej z tą ośmiorniczką. A na koniec jest takie trochę rozczarowanie, bo oni się rozchodzą, on żegna tą ośmiorniczkę, ona zostaje na choince, czeka na świętego Mikołaja, bo okazuje się, że właśnie poznaje cały ten case, że jest ktoś taki jak święty Mikołaj. I potem jest znowu zaskoczenie, bo ona ląduje na czapce świętego Mikołaja i z nim zwiedza świat, co jest przesympatyczne. I właśnie wydaje mi się, że święta są takim bardzo sprzyjającym okresem do tworzenia reklam storytellingowych i na bank znacie tą, chyba już naprawdę topową reklamę, czego szukasz na święta od Allegro.
Jak dziadek uczy się języka, tak,
Uczy się
Mhm.
żeby porozmawiać z wnuczką.
angielskiego, tak.
No to jest po prostu rozczulające, coś wspaniałego. No właśnie i chciałam się was zapytać, co wy też myślicie o reklamach storytellingowych? Czy to do was trafia, czy raczej jak nie jest to takie kup teraz, już, szybko, to jest nudne i nie ma czasu na to, żeby takie rzeczy oglądać, bo jednak te reklamy są dużo dłuższe, tak? To jest coś, nad czym trzeba usiąść i samemu sobie to w zasadzie odpalić, bo mi się one nigdy nie pokazywały jakoś tam, nie wiem, no w telewizji czy gdzieś, ewentualnie jako ta długa reklama na YouTubie, no to wtedy prędzej, ale tak to one nie są tak wrzucane, więc no pytanie do was, czy to do was trafia, czy niekoniecznie?
No jak najbardziej. Znaczy przynajmniej do mnie. Widziałem tą reklamę, ona trwa coś ponad 4 minuty chyba, nie?
Bardzo jest długa, no.
To jest tak naprawdę taki krótkometrażowy film, szczerze powiedziawszy, niż reklama.
Tak.
I to do mnie totalnie bardziej trafia niż jakieś takie przeładowane dopaminą. Kup teraz, już teraz, i szybko masz reklamę, wiesz, w 15 sekund, nie? Takie storytellingowe reklamy w ogóle zapadają w pamięć, tak jak powiedziałaś, o nich później się mówi, rozkłada się je na czynniki pierwsze, tam wszystkie jakieś archetypy, które są zawarte, one też są bardzo przemyślane.
Tak.
To o to chodzi, to nie jest reklama sklejona w 3 sekundy, żebyśmy wypuścili, bo święta przychodzą i trzeba coś, święta nadchodzą i trzeba coś wypuścić. Ta reklama jest fajna też pod tym względem, że jest w niej trochę humoru.
Tak.
Mnie najbardziej rozwalił ten moment, kiedy on zakłada se czapkę, żeby wyjść na zewnątrz i wycina w tej czapce takie dwoje oczu, gdzieś tam myszka Miki, to jak oglądacie reklamę, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. chodzi.
Tak, właśnie to jest też super, że tam jest bardzo dużo insightów, tam jest też melodia z Małej Syrenki podłożona.
Tak.
To jest super. I jeszcze właśnie jak się na przykład nie poczyta o tej reklamie wcześniej, tylko ją po prostu obejrzy i się wyłapie te insighty, to też moim zdaniem daje taką satysfakcję, że o, a tu jest jeszcze ten, a on mu pokazuje górkę Toy Story, nie?
No, takie easter eggi zrobili.
No super.
Tak. Dużo easter eggów i takich wink wink do fanów Disneya.
Tak.
Hmm.
Więc bardzo fajna reklama. Ja ją zobaczyłem chyba na LinkedInie właśnie jako przykład. Także nie wyświetliła mi się nigdzie. Zresztą zastanawiam się, czy taka reklama się wyświetli w telewizji 4 minuty.
Właśnie też są, wydaje mi się, że nie.
Raczej wątpię.
Nie, to za długo.
Jak już to właśnie wydaje mi się, że taka allegrowa to właśnie na tych YouTubach, to wiecie, że jest ta reklama, która trwa 5 sekund i ta, która trwa kilka minut, że
YouTube.
Mhm.
jak masz mokre ręce, bo myjesz naczynia, to nie masz szansy tego przewinąć, nie? To jest <laughs> to jest to.
Tak.
<laughs> No.
Skipujesz to.
Tak.
No, ja też widziałem tą reklamę, mi się bardzo podobała z racji tego, że jesteśmy jakby już przesyceni tymi reklamami typu kup teraz, drugie urządzenie za 99% minus, tak więc jest to coś innego, na pewno odskocznia zapadnie w pamięci i też pewną nostalgię też wywołuje, zatem Dla mnie jest super, podobało mi się bardzo.
Tak. Tak, jeszcze właśnie fajny jest ten czas świąteczny moim zdaniem i firmy też to wykorzystują. To jest taki dobry moment na robienie takich rozczulających kampanii, chociaż nie wiem, czy kojarzycie, to też jest jeden z takich topowych przykładów, chociaż sprawdziłam, że to chyba 7 lat temu było wrzucone na YouTube'a. Nie wiem, czy ta reklama ma faktycznie 7 lat, pewnie tak. Reklama Adidasa Break Free, o takim dziadku, który odstawia swoją pasję do biegania. Już nie pamiętam dokładnie tej historii, ale no właśnie, to jest coś, co bardzo zapada w pamięć, że rzuca te buty swoje do biegania gdzieś tam w kąt, i znaczy dziadku, no jako nastolatek rzuca te buty gdzieś tam w kąt, no i później jako dziadek je wyciąga i biega. I no oczywiście są to te same buty, jest to Adidas. Więc to jest też, tak, i to jest właśnie też takie, no takie, wiecie, że oglądać, no fajnie, że jednak wróci do tego.
Pasują. <laughs>
I tak się kibicuje temu bohaterowi. To jest mega fajne.
Ale wiesz, co jest w ogóle fajne w tym, że to są reklamy, do których chce się wracać, nie? Albo bierzesz i specjalnie wyszukujesz ją na YouTube i oglądasz.
Tak. Tak, totalnie, no.
Gdzie zazwyczaj reklamy to jest coś, co najczęściej przewijasz albo oglądasz, bo musisz.
Albo chyba, że ktoś zrobi jakiegoś fuck-upa i typu, nie wiem, czy kojarzycie też taką reklamę. <laughs> Jezu, kocham ten fuck-up, to jest doskonała jest reklama, to jest chyba Paola, jak dziecko przychodzi na imprezę urodzinową z mamą i mówi, że mam coś dla ciebie i a co to jest? A on mówi flaszeczkę. I mama wtedy taka, jak flaszeczkę? I wyrywa dziecku ten prezent, otwiera, a tam jest butelka Paoli. <chuckles> I to chyba było zdjęte w ogóle, że właśnie alkohol i...
<laughs>
<laughs>
Znaczy wiesz, plan był dobry, no. Na papierze wyglądało to dobrze, śmiesznie, wszyscy się śmiali.
Ja tego nie widziałem. Gdzie to było, Kamila, transmitowane? Gdzie to można było dorwać tę reklamę?
O Jezu, to też jest strasznie stare. Nie wiem, gdzie to było transmitowane.
Okej, ja nawet...
Pewnie w telewizji, bo to jest króciutka reklama.
O!
Lost Media, no.
Ale zostało to zdjęte. Ale aż muszę sprawdzić, czy to na pewno była Paola.
Powiem wam, że teraz ten rynek reklamowy bardzo się zmienił. Kiedyś ludzie jakby byli przyzwyczajeni do jakby reklam w jednym charakterze i o jednakowym przekazie. Teraz z racji tego, że się zrobiła taka różnorodność i rynek się rozwinął, no to też te reklamy można w bardzo dobry sposób wykorzystywać i można je przygotowywać na różnorakie sposoby, wykorzystując różne techniki. Zatem to już teraz nie są takie reklamy, które się tylko skipuje, ale niektóre reklamy warto właśnie obejrzeć, żeby też się czegoś dowiedzieć, albo żeby właśnie tą nostalgię w sobie obudzić, albo żeby też jakby mieć inną perspektywę na jakąś daną rzecz, nie? Zatem ten rynek reklamowy bardzo się zmienił w przeciągu lat i to już teraz jest zupełnie inna rzeczywistość niż chociażby jeszcze 5 lat temu.
Tak.
No, totalnie.
No, zatem
Ale weźcie sobie w ogóle pod uwagę, jak w Polsce, tylko przykład, case Polski, nie? Jak od 1990 zmieniły się reklamy do dzisiaj, nie? Mam dalej.
Od cukier krzepi.
No, cukier krzepi, to troszkę później od cukier krzepi, ale tak, dokładnie, od cukier krzepi. Ja widziałem ostatnio taką reklamę z 1990, jakichś chyba środków antykoncepcyjnych, coś ten deseń, ale była tak paździerzowa, jakichś dwóch rycerzy walczyło na zamku i w zasadzie, i potem wlatywało nagle, że to jest jakiś ten środek, który...
Okej, myślałam, że powiesz o tej reklamie chyba Durex, że dziecko krzyczy w sklepie i tak się rzuca w tym sklepie i ojciec stoi i tak na niego patrzy i jest potem reklama <laughs> Durex.
Nie, nie,
<laughs>
to jeszcze miało jakiś sens, a tutaj tylko dwóch rycerzy walczyło, więc nie wiem w zasadzie, co to miało oznaczać. No to były lata 90., szalone lata 90., nie? A później mamy takiego Allegro, który wchodzi i robi, nie wiem, czy pamiętacie tą słowiańską serię, nie?
Tak. Słowiańska, a to nie wiem.
Słowiańska seria? Ja też nie wiem.
No, zaraz wam powiem. Legendy Allegro.
Ach, tak!
No, Bagiński reżyserował.
I to był z Twardowskiego.
No, no, no.
Twardowski, tak, dokładnie, dokładnie.
To było super.
Później Bazyliszek, no to było świetne, to było fenomenalne i ja najbardziej żałuję chyba z wszystkich rzeczy, które w polskim YouTubie były, że to się skończyło, bo było jeszcze kilka niezapowiedzianych odcinków, zresztą teraz już...
A tam w ogóle też grała Miszon, żona tego Maćka z dupy, no.
Tak, tak. Tak, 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 tak.
Super.
I to też był taki super storytelling, nie?
No, ale tak.
Jakby... Zresztą to był w ogóle projekt, nie wiem, czy to można nazwać reklamą, no.
Tak.
Ale jakby nie patrzeć, zawsze tam Allegro było na początku i na końcu, więc
No to prawda. Tak, tak.
<laughs>
W jakiś sposób na pewno, nie?
jakby nie patrzeć, reklama. No.
Reklamujące, takie bardziej może PR-owe.
Tak, tak, no. Chociaż z drugiej strony tutaj Disneya też jest bardziej PR-owa. Znaczy w sensie tam, bo nie ma na końcu, że kup Disney Channel, nie?
Tak, no generalnie.
Czy coś.
Nie, radość na święta, nie?
Tylko to jest radość na święta, no.
Po prostu
Ogólnie święta to jest taki ciekawy okres, że jakby dużo firm robi naprawdę dobre te reklamy i ciężko jest coś zepsuć.
tak, no i
Chociaż ostatnio rozmawialiśmy o Coca-Coli i mnie się wydawało, że na przykład reklama jest super, ale widziałem, że dużo ludzi się tam przyczepiło i trochę hejtu się tam wylało na tę reklamę Coca-Coli nową, odświeżoną, o której mówiliśmy ostatnim razem.
Ale wiesz co mi się wydaje? Ja swoim okiem jak patrzyłem na to, to dużo rzeczy, które zostawili, było celowe po to, żeby właśnie zrobić szum. Tak mi się wydaje, bo Runway, jeżeli tam robisz animację, to naprawdę robi dobre animacje i mając taki budżet, jak miała Coca-Cola i ten Real Magic, to zdecydowanie mogli to po prostu, wiesz, nad tym popracować i zrobić, żeby to było lepsze.
no, to nie są właśnie tak jak mówisz, nie?
Też mi się to.
To nie są reklamy, które nagrywa się w 5 minut i wrzuca, bo już jest czas i bo jesteśmy spóźnieni, tylko to jest wszystko dużo wcześniej przemyślane, więc...
Oczywiście.
Ale właśnie też tak jak mówisz, jeszcze już kończąc, że święta są dobrym właśnie czasem, że są dobre reklamy, to też zdaje się, że T-Mobile wypuściło teraz niedawno też reklamę o dwóch dziewczynkach, które są w dwóch zupełnie różnych światach i podarowują sobie prezent na święta. Jedna tam daje cegłę, druga jakiś kamyk chyba. I potem jest takie oddalenie Że widzimy, że one są po prostu w dwóch szklanych kulach i te kule niszczą. I to też ma też przekaz taki, że właśnie żeby przełamywać bariery, żeby się społecznie właśnie nie izolować od siebie, że żyjemy w swoich bańkach, a że właśnie grunt to łamanie barier i przekraczanie tych barier, które sami sobie tworzymy. Więc też fajne, że tak dalej do tego podeszli. W sensie, wiecie, nie tylko, że święta, święta i fajny klimat, ale jeszcze jakiś taki myśl do zastanowienia się na koniec, jakiś morał.
Przekaz, no tak. Tu w sumie też był taki przekaz w tej reklamie Disneya,
Tak, to prawda, no.
że trzeba akceptować rzeczy, które się wydarzają, bo się wydarzają z jakiegoś powodu. Tak przynajmniej zrozumiałem z tej reklamy. No i potem ten Mikołaj z ośmiornicą, to naprawdę było fajne.
Kiedyś mieliśmy reklamy paździerzowe, a teraz mamy reklamy z przekazem, które trafiają do serca każdego. Zatem to jest też duży rozwój na przestrzeni tych 20 lat, 30.
No na pewno większy budżet mają.
<chuckles> No ale też pewnie widzą sens tych reklam większy, nie?
No tak.
Tak, tak, dokładnie. Dlatego więcej pieniędzy pompują, nie? Tam w ogóle jeszcze ostatnie słowo na temat tej reklamy. Super CGI są zrobione efekty. W sensie ta ośmiornica jest taka typowo Disneyowa, ale nie widać, żeby była...
Tak.
Na pewno to nie było to robione z AI. W takim sensie widać, że to jest zwykłe CGI. Może jakieś niektóre klatki były robione albo dorabiane, ale raczej wątpię.
Tak, to prawda, też mi się bardzo jest to, no, zrobione jest to pięknie po prostu.
No?
Bardzo przyjemnie się to ogląda.
No, to ja wam chciałem opowiedzieć o akcji promującej Work-Life Balance od Lecha, ale na początku chciałem zadać wam pytanie, może nie jest to dobra pora na tego typu pytania, ale jednak spróbuję. Czy wiecie, który naród Europejczyków pracuje najwięcej?
Pewnie nasz.
Pewnie Polacy.
<laughs> Dokładnie tak. Polski naród pracuje najwięcej pośród jakby wszystkich Europejczyków, co jakby nie jest zaskoczeniem.
Ura.
W końcu jesteśmy w czymś najlepsi.
<laughs> Tak.
No, w kulturze za dolu, no.
Też mamy największy problem jakby z oddzieleniem tego życia prywatnego od życia właśnie związanego z pracą i to jest, wydaje mi się, duży problem od lat, który narasta.
Ura.
Raczej to się nie zmienia. I właśnie z racji tego Lech przygotował taką fajną akcję, dzięki której postawiono chillboard w jednej z korporacji, oczywiście nie podano nazwy tej korporacji, i właśnie pod koniec dnia wszystkie osoby, które wychodzą punktualnie, mogły sobie odebrać darmowe Lechy Free z podajnika i sam symbol właśnie zachęca do łapania chwili, żeby właśnie łapać chwilę, a nie nadgodziny. Takie jest hasło kampanii i wydaje mi się, że jest to mega fajna kampania, która pokazuje faktyczny problem tego, jaki mamy w dzisiejszych czasach i przypomina, że warto wyjść z pracy po prostu na czas i skupić się na takich rzeczach związanych z własnym życiem, jakimiś pasjami, niż się przepracowywać. Chciałem was zapytać, czy wam się podoba? Podobają wam się takie kampanie z tego typu przekazem? I ogólnie, czy widzieliście tę kampanię Lecha?
Wiesz co? Mi mignęła chyba na Instagramie gdzieś.
No to tutaj wrzucimy też zdjęcia w postprodukcji, bo są zdjęcia i chyba film, ale nie chcę go teraz wrzucać, zatem czy faktycznie myślicie, że w dzisiejszych czasach jest taki duży problem z tym, że mega dużo pracujemy i gdzieś ta granica się traci między życiem prywatnym a pracą?
Gdzieś się z nią przez... No mi się wydaje, że tak.
Mi się wydaje, że to zależy od narodowości, ale no właśnie Polacy pewnie tak. Myślę, że Polacy mają generalnie problem z tym, że nie mają hobby po pracy i dlatego też chyba tak dużo pracy. Nie jest to podparte żadnymi
Badaniami.
badaniami, to jest moje jakieś takie spostrzeżenie, ale tak mi się wydaje, że nawet jak się porozmawia, nie wiem, z osobami w sensie trochę starszymi od nas, na przykład naszymi rodzicami, no to jest takie, no a co mam robić?
<laughs>
No to idę do pracy, nie? A co mam robić? Siedzieć w domu? Przynajmniej z takich mniejszych miast, gdzie miasto nie daje żadnych możliwości i to takie odnoszę wrażenie, że jak się popatrzy, nie wiem, pojedzie gdzieś za granicę, no, gdziekolwiek w zasadzie, to jest tych aktywności dużo do robienia po pracy, jest co robić, jest gdzie wyjść i wydaje mi się, że to też no, taki mental Polaków.
No, coś tu może być, no. Praca moim hobby, hobby moją pracą.
Mi się też wydaje, że gdyby się w Polsce lepiej jakby zarabiało i ogólnie życie by było lepsze, to jednak ludzie by mniej pracowali, mieliby więcej czasu i pieniędzy na to, żeby inwestować w swoje hobby, bo jakby każde hobby wymaga inwestycji mniejszej czy większej. Nie wydaje mi się, że gdybyśmy mieli zarobki pokroju Norwegii i ceny polskie, <laughs> czy dalej byśmy tyle pracowali.
Tak.
Nie sądzę. Ale no, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że to będzie... No,
Chyba zależy też od pokolenia, bo nasze pokolenie pewnie by tyle nie pracowało, ale to starsze pokolenie nadal, no bo te pieniądze są potrzebne, bo wychowali się w takim, wiecie, mentalu, że no, że trzeba sobie po prostu zarobić na coś i nie ma kombinowania, <laughs> czy nie wiem, takie mam wrażenie.
Tak.
teraz tak, teraz też jakby jest ten trend, że można naprawdę krótko pracować, nie jakoś mocno obciążająco, a zarobić sporo. Przykładem są youtuberzy, tiktokerzy, streamerzy i tak dalej. Kiedyś to było nie do pomyślenia.
No właśnie.
Szło się gdzieś tam na kopalnię pracować 12 godzin i zarabiało się połowę z tego, albo nawet nie połowę z tego, co teraz niektóre zawody. Zatem dla tych ludzi po prostu starszej daty też to jest nie do pomyślenia. Często właśnie też to jest określane, że to nie jest praca właśnie, tak? Streaming, youtuberzy i tak dalej, że to nie jest praca, tak.
Co to za praca? Przy komputerze to w ogóle nie jest praca, no.
Co ty robisz, no? <laughs> Tak, dokładnie.
Siedzi, klika w ten komputer i co?
Zatem to też można o tym wspomnieć, że jakby ta świadomość się zmienia, ogólnie rynek pracy się zmienia i zarobki, to wszystko idzie w dobrą stronę. Mam nadzieję, że to faktycznie gdzieś tam będzie się zacierać, bo ludzie też muszą mieć czas na odpoczynek, jakby realizację swoich pasji, bo to też rozwija umysł i rozwija jakby horyzonty pewnej wiedzy i też pozwala inaczej patrzeć na pracę, powiedzmy, którą się wykonuje. Zatem to wydaje mi się, że to jest takie, ma to wielopodłożowe po prostu znaczenie.
Ja ostatnio widziałem takie fajne graffiti na ścianie. Czy wierzysz w życie po pracy? I to jakby się idealnie wpasuje, nie?
<laughs>
W ten temat.
A gdzie widziałeś te graffiti?
Gdzieś na necie. Nie u siebie, ale gdzieś w sieci.
A, myślałem, że gdzieś właśnie jakiś mural albo coś.
A to może cyknę gdzieś, no.
Gdzieś <laughs> Okej.
I potem wam wrzucę zdjęcie. To tu koło mnie, no.
Dobra. <laughs> Dobra, to w tym temacie chyba tyle. Zatem przejdźmy do ciebie, Jeremiasz.
Skoro mówimy o pracy, to już niedługo w Warszawie się okaże, że jest wiele nowych miejsc pracy w branży AI, ponieważ startup ElevenLabs, nie wiem czy kojarzycie, to jest pierwszy polski jednorożec polski, nie dlatego, że w Polsce założony niestety, tylko w Stanach, ale dlatego, że założycielami jest dwóch Polaków. To są ci od tego narzędzia, które potrafi idealnie odwzorowywać ludzki głos. No i ElevenLabs 11 listopada, to było w ogóle fajnie, 11 listopada ogłosiło, że inwestuje w Polsce 11 milionów dolarów, otworzy tutaj swoje centrum badawczo-rozwojowe. I to jest pierwszy news, a ten drugi nawiązujący do tego, że inwestują w Warszawie, to jest taki, że wprowadzają cały czas nowe funkcje w swoim narzędziu i jest teraz taka funkcja jak konwersacyjni agenci AI. Czyli to są tacy agenci, których możemy sobie zrobić, opisujemy, jaki ma być ich cel, jak mają się przywitać, wybieramy sobie, jaki mają mieć głos i możemy z nimi rozmawiać po prostu w czasie rzeczywistym. Każda z tych rozmów jest zapisywana jako transkrypcja, jest też podsumowanie całej rozmowy, jaka była, i plik audio. W domyśle ci agenci mogą być na przykład takim agentem na naszej stronie, nie? Że zamiast czatu po prostu dajemy sobie tam agenta, nie? Widget agenta i każda rozmowa, kto tam ktoś jakiś chce zadać pytanie, po prostu jest nagrywana, potem ma do tego dostęp.
Z drugiej strony tych agentów można też używać jako takich osobistych agentów. Ja stworzyłem trójkę takich agentów na razie, na przykład Hanako, nauczycielka japońskiego. I super sprawa i w ogóle mam wrażenie, że rok 2025 będzie rokiem agentów AI. Zarówno takich konwersacyjnych, którzy po prostu są obok ciebie i możesz sobie je w każdej chwili włączyć i porozmawiać. Naprawdę to działa świetnie, bo pod tego agenta możesz podpiąć dowolnego LLM-a, czyli na przykład ChatGPT, Claude'a czy Gemini'ego od Google'a. To też się różni w tym, jak on odpowiada. Jakość odpowiedzi jest znacznie, widać znaczącą różnicę pomiędzy poszczególnymi modelami językowymi. No ale bardzo fajna sprawa, że możesz z nimi rozmawiać jak po prostu z drugim człowiekiem. Wiem, że to zabrzmi kontrowersyjnie, ale możesz też przerywać w trakcie, kiedy on coś mówi. To nie jest to, jeżeli próbowaliście rozmawiać z czatem GPT jeszcze chwilę temu, no to było tak, że zadało się pytanie, on chwilę mielił tę odpowiedź, jakieś 4 sekundy czy coś. Tutaj ta odpowiedź jest błyskawiczna, możesz przerwać w trakcie, możesz go zapytać o coś innego i ta rozmowa klei się, jakbyś rozmawiało z kimś żywym, chociaż brzmi to kontrowersyjnie. Czy słyszeliście o tych agentach? I co w ogóle myślicie o czymś takim, o takich agentach konwersacyjnych, którzy są obok was i możecie sobie z nimi porozmawiać, możecie też wykorzystać ich po prostu w pracy, na przykład jako agenta na stronie, który będzie wam zapisywał jakieś informacje, albo po prostu jakiego takiego buddiego, gdzie siedzisz w pracy i a to sobie pogadajmy o tym, nie?
Dla mnie super rozwiązanie. Powiem Ci, że ja o tym przeczytałem chyba na LinkedInie, wyskoczył mi jakiś post, że właśnie ElevenLabs zainwestował kupę mamony w rozwój tego. I powiem Ci, że ci agenci AI też wydaje mi się, że to będzie właśnie przyszłość 2025 roku i nie tylko. I fajne jest to narzędzie, bo w dużym stopniu można odciążyć od pracy. Z drugiej strony możemy sobie porozmawiać z kimś takim na różne tematy. Też z drugiej strony mnie to przeraża, bo za niedługo nie trzeba będzie rozmawiać kompletnie z ludźmi, żeby o czymś pogadać na jakiś konkretny temat, żeby ta osoba miała wiedzę w tym zakresie. Tylko właśnie możesz sobie porozmawiać z takim agentem. On ma informacje na ten temat, jest jakby szkolony między innymi do rozmów w takich tematach. Też pod tym kątem wydaje mi się to być spoko, ale z drugiej strony jest to takie przerażające i niektóre osoby mogą gdzieś <laughs> trochę odczuwać niepokój z powodu rozwoju tego typu rzeczy.
Mogą.
To ja jestem tym niektórym ludziem. <laughs> Mnie to trochę
Aha.
Który odczuwa niepokój.
przeraża.
<laughs>
Aha.
Tak, mnie to trochę przeraża, jak mówisz, że można porozmawiać jak z normalnym człowiekiem, to mam takie well. <laughs> To jest takie
Really?
Coś chyba jest nie tak, nie? W sensie jak z komputerem możemy porozmawiać jak z normalnym człowiekiem, to mnie to, nie wiem, dla mnie to jest jakieś abstrakcyjne. Ale dzieje się, wiem, mam tego świadomość, nie?
Ale wiesz, jest tak, dzieje się i jakby ta granica. Ja wam później udostępnię tych swoich agentów, których zrobiłem. Oni są na razie darmowi, bo później za każdą rozmowę będziesz musiał płacić, nie? Więc jakby to jest najlepszy czas, żeby sobie to potestować i zobaczyć, jak to działa.
<laughs>
Udostępnię wam później tych agentów i zobaczycie, w jaki sposób oni się w ogóle wyrażają, odzywają.
No pewnie.
Bardzo fajna jest też opcja taka, że możesz tam po prostu odgrywanie ról zrobić, nie? Ja zrobiłem jednego tech kapłana z Warhammera 40 000 i gość jak przychodzisz, to po prostu mówi: witaj dziecko Omnisjasza, tam strumień danych rozpoczęty, czy coś w ten deseń, nie?
Ja.
Więc masz po prostu takie spektrum możliwości i najśmieszniejsze jest to, że kiedy zaczynasz rozmawiać z tym agentem, no to masz takie, że no spoko, to jest robot, nie? Przecież to jest AI. Ale w trakcie rozmowy, jak po prostu zaczniesz z nim rozmawiać i zobaczysz, jak on odpowiada, to można w pewnym momencie po prostu czujesz, że test Turinga właśnie został zdany przez AI, nie? Jakby możesz nie rozpoznać tego, że to jest robot.
Mhm.
To tak jak mówisz o tym, że sobie stworzyłeś właśnie jakąś taką postać, która mówi konkretnym jakimś tam slangiem, to tak w sumie dobrym zastosowaniem, znaczy nie wiem, czy dobrym, bo w sumie nie gram w to, ale ciekawym może zastosowaniem tego byłoby w RPG-ach, jak jest zawsze ktoś, kto prowadzi
Tak! Mistrz gry.
tą grę, jest tym właśnie narratorem, to w zasadzie wszyscy mogliby grać, bo AI byłoby narratorem, nie?
No.
Wtedy.
No, to dobry pomysł. Znaczy pewnie już ktoś wpadł na taki pomysł w środowisku RPG-owym, <coughs> żeby zrobić sesję z czatem GPT.
Pewnie tak, no. Na pewno. Tak, tak.
Do tego czasu to było dość skomplikowane, bo trzeba było albo sobie zrobić własnego GPT-sa takiego. No najlepiej by było pewnie tak, GPT-sa i po prostu podłączyć pod to głos. Tyle, że to było kosztowne. Teraz jest darmowe, bo na razie to jest wersja beta, więc
Mhm.
dobrze sobie to potestować.
To nic, tylko trzeba korzystać i sprawdzać w takim razie. Musisz udostępnić Jeremiasz.
A czy mamy jakąś wiedzę na ten temat, czy to jest faktycznie takie nieomylne i jeżeli pytamy o coś, jakieś konkretne rzeczy, to czy przez to, że to działa na zasadzie właśnie czatu GPT, no to już wiemy, że w jaki sposób to działa.
Wiesz co? No, to jest tak nieomylne, jak nieomylne są LLM-y, czyli omylne.
Okej.
Zawsze jest tam jakiś procent, że będzie coś halucynować, nie? Masz tam dostęp do najnowszych tych czatów, nie? Nie ma co prawda jeszcze O1, tego od ChatGPT O1, ale jest 4o, jest też 4 Turbo, jest też Claude 3,5 Haiku, więc w sumie takie najnowsze, topowe, że tak powiem, flagowce.
Okej, no właśnie. Okej.
I z tego, co ja porobiłem testy, to nie myliło się. Nie myliło się, ale jak z LLM-ami to jest, wiesz, tak, że przy 6 promptach ci się nie pomyli nic, a przy siódmym walnie ci jakiegoś kardynała, że tak powiem szkolnie.
Okej. Mhm.
No i trzeba to sprawdzić.
Trzeba być czujnym.
Dokładnie, trzeba być czujnym. Dzięki serdeczne za dzisiaj. Dajcie znać, co myślicie o reklamie Walta Disneya z ośmiornicą, o reklamie Lecha, o agentach AI. Czekamy na wasze komentarze. My się z wami żegnamy i do zobaczenia następnym razem. Hej!
Hej.
Pa.